Wykorzystując kamerę zamontowaną na przedniej szybie oraz czujnik radaru w przednim zderzaku, aktywny system awaryjnego hamowania określa odległość między kierowanym pojazdem a obiektem z przodu, niezależnie od tego, czy jest w ruchu, czy stoi. Czy jest to rowerzysta, czy pieszy, i ostrzega o potencjalnym ryzyku zderzenia. Ostrzega również o ryzyku zderzenia czołowego z nadjeżdżającym pojazdem, o rozpoczęciu zmiany kierunku jazdy lub o uderzeniu przez pojazd przecinający pas ruchu pod kątem prostym. Gdy system wykryje ryzyko kolizji z użytkownikiem drogi znajdującym się przed tobą, na desce rozdzielczej pojawi się komunikat „Wykryto przeszkodę”, któremu towarzyszyć będzie sygnał dźwiękowy. Musisz wykonać unik albo użyć hamulców. Jeżeli podczas hamowania system stwierdzi, że ryzyko kolizji nadal występuje, siła hamowania zostanie automatycznie zwiększona. Jeśli pomimo ostrzeżeń dźwiękowych i wizualnych nie zahamują Państwo lub nie podejmą manewru omijania, na tablicy wskaźników pojawi się lampka ostrzegawcza wraz z komunikatem „Hamuj”. System hamowania awaryjnego jest aktywowany, a pojazd hamuje aż do całkowitego zatrzymania, jeśli to konieczne. Jeżeli zbliża się niebezpieczeństwo, ostrzeżenie dźwiękowe i hamowanie awaryjne mogą nastąpić jednocześnie. Po aktywacji hamowania przez system wyświetlony zostanie komunikat Advanced Safety Triggered. W przypadku całkowitego zatrzymania system przestaje stosować hamulce. W razie potrzeby naciśnij pedał hamulca, aby pojazd pozostał w bezruchu. Należy pamiętać, że aktywny system awaryjnego hamowania wykrywa poruszające się pojazdy przed tobą na tym samym pasie ruchu, gdy tylko twoja prędkość osiągnie około ośmiu kilometrów na godzinę. Z drugiej strony pojazdy nieruchome, a także piesi i rowery poruszające się tym samym pasem ruchu są wykrywane, gdy prędkość wynosi od ośmiu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Na skrzyżowaniach nadjeżdżający użytkownicy drogi są wykrywani, jeśli kierowca jedzie z prędkością od ośmiu do dwudziestu kilometrów na godzinę i włączył kierunkowskaz. Wreszcie pojazdy przecinające pas ruchu pod kątem prostym są wykrywane, gdy prędkość wynosi od dwudziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Aby zapewnić Państwu bezpieczeństwo, funkcja aktywnego hamowania jest aktywowana automatycznie przy każdym uruchomieniu pojazdu.
Aby włączyć te systemy, przejdź do sekcji Pojazd na ekranie centralnym OpenR Link i wybierz systemy wspomagające kierowcę. Wybierz włączone lub wyłączone. Gdy system jest wyłączony, na tablicy wskaźników zapala się żółta lampka kontrolna. Dla poprawy komfortu kierowcy można dostosować poziom czułości ostrzeżenia. Wybierz alarm przewidywania i wybierz jedną z trzech opcji czułości: wcześnie, standard i późno. W pewnych warunkach, takich jak ulewny deszcz lub słaba widoczność drogi, funkcja ta może zostać tymczasowo wyłączona. Jeżeli do tego dojdzie, na tablicy wskaźników zapali się lampka kontrolna. Jeśli towarzyszy mu ta dioda L E D, oznacza to, że funkcja wykryła anomalię. W celu rozwiązania problemu skontaktuj się z przedstawicielem Renault. Proszę zauważyć, że funkcja aktywnego systemu awaryjnego hamowania stanowi dodatkową pomoc w prowadzeniu pojazdu. Nie zwalnia jednak kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.